To nie był żaden wielki wysyp tak naprawdę że to jest zaleta poszukiwania i chodzenia samemu nad morze. To było jedno miejsce, gdybyśmy tam byli w 15, to każdy by musiał wziąć po bursztynku, zadowolić się i pójść do domu. Na szczęście byłem sam, w związku z czym 471 gram jest w całości moje. Cześć kochani, wojtek kurczewski z kanału Sam. Mam dla Was dzisiaj troszeczkę bursztynków, które złowiłem wczoraj. Za chwilę Wam wszystko pokażę, za chwilę Wam opowiem o tym, jakie znalazłem. A na początek, winien Wam jestem kilka słów przeprasin w tym miesiącu i prawdopodobnie w przyszłym będziemy nagrywać trochę rzadziej. To jest główny powód, dla którego tych nagrań będzie teraz mniej. Drugim powodem są prace redakcyjne nad książką, które idą pełną parą. Książka już pomału zaczyna, będę coraz bardziej. Jak książka, a coraz mniej jak maszynopis i coraz mniej jak brudnopis. Ale to wszystko jeszcze trochę potrwa, bo wszystko zajmuje czas a główny czas w najbliższych dwóch miesiącach będzie nam zajmować to. Będzie nam zajmować łowienie bursztynu. No więc tak, może przejdziemy sobie na szybko do tego, jak mi się udało to bursztyny znaleźć. Nie była sprawa prosta, bo w tej chwili jest taka sytuacja, że bursztyny jest bardzo niewiele w morzu. Ale jak się okazuje jednak jest. Można znaleźć takie plamy. Mi się udało to po dosyć długiej obserwacji. Udało mi się odszukać miejsce na wschód od ustki, ładnych parę kilometrów, gdzie nie ma możliwości podjechania samochodem, tylko trzeba tam pójść na piechotę. Właściwie 28 stycznia to było dwa dni po tym, takim pierwszym jakimś falowaniu powiększy poważniejszym i wietrze z południa, gdzie, który tam wiał na 12 metrów na sekundę. Ja wtedy zwątpiłem, bo może zdążyło zgasnąć, wiatr zdążył zdusić falę i o ile noc wcześniej, całą noc spędziłem na plaży, to tej nocy konkretnej nie byłem, poszedłem noc następną i cała plaża była usiana patykiem śmieciem, tak zwanym drewnem gryfowym. I może ten patyk dryfowy, ten, ten patyk, ten śmieci już zabierało i udało mi się znaleźć kilka bursztynów, takich malutkich, typu 1 gram i dwudziestogramowy, dziesięciogramowy 10 -gramowy kawałek pośród tych zabieranych już śmieci. I to było tylko w jednym miejscu i uznałem, że warto to miejsce obserwować przy kolejnych falowaniach, bo cała reszta plaży była czysta, cała reszta plaży była pozbawiona bursztynów. I tak to zrobiłem. I 6 stycznia przyszło jakieś takie kolejne większe falowanie z wiatrem z północnego wschodu. To mi się udało też wyczekać, bo tej nocy z 6 na 7 nie było możliwości, żeby tam coś połowić. Prawdzie całą noc stałem w wodzie czekając, ale przeszkodził tylko patyk i sam paproch i wróciłem w to miejsce następnej nocy z 7 na 8 stycznia. I wtedy udało mi się, wracając już właściwie, dostrzec w wodzie na takim cypelku miejsce, gdzie podpływało trochę poprocha, podpływało trochę patyków całkiem grubych i zaczęły podpływać również bursztyny. Więc tam około godziny 12.30 w nocy, jak stanąłem w wodzie, tak do właściwie świtu stałem i od czasu do czasu podpływały Właśnie takie bursztynki, które mogą sobie spokojnie tym oczkiem, które Wam wcześniej pokazywałem, wyłapywać bezpośrednio z wody. Sprzęt okazuje się być super skuteczny. Właściwie trzy bursztyny mi uciekły z tych, które widziałem. Być może było tam ich znacznie więcej, natomiast cała reszta została wyłowiona tak jakby karabinem snajperskim celujesz bezpośrednio w bursztyn, jeżeli masz już upanowaną technikę używane tego oczka, no to właściwie żaden bursztyn nie ma szans w tej wodzie. Niestety nie mam sprzętu, w którym mógłbym takie rzeczy nagrywać. Być może na przyszły rok uda mi się zaopatrzyć jakąś taką kamerkę, którą mógłbym gdzieś nosić przyczepioną, wodoodporną, odporną. oczywiście padł też ze śniegiem, więc ja byłem cały mokry. Ze względu na to, czy, czy miałem jakieś wodery, czy nie miałem jakichś woderów i to, to i tak się skończyło powrotem do domu na mokro, ale też z drugiej strony no, przeszczęśliwie, bo to nie był jak żaden wielki wysyp, tak naprawdę to jest zaleta poszukiwania i chodzenia samemu nad morze. Bo to było jedno miejsce, gdybyśmy tam byli w 15, to każdy by musiał wziąć po bursztynku, zadowolić się i pójść do domu. Natomiast dzięki temu, że byłem sam, dzięki temu, że sam to miejsce wypatrzyłem, chociaż dzwoniłem do kolegów, jak zaczęło sypać. Dlatego, że ja do tej plamy nie byłem w stanie podejść tak do końca, bo należała za pierwszym ryfem. Tylko od czasu, od czasu na tą depkę te bursztynki podpływały, i... i tam nie mogłem tak naprawdę łowić. Tylko to było na odległości mniej więcej 50 metrów. Więc chodzenie w jedną w drugą, wszukiwanie bursztynów, i łowienie to wszystko było wszystko, na co mogłem sobie pozwolić. I, tak to, I ta zabawa trwała, tak jak mówię, od 12 do mniej więcej 12.30 do jakiejś 7.30 rano. Być może tam coś jeszcze pływało, ale już zrobiło się na tyle jasno, że w latarkach nic nie było widać. używam ultrafioletu i jak w czołówce, i drugiego w ręce, więc, więc poszedłem do domu. No, ale za to z takim pięknym połowę. pięknym dla mnie i ja się bardzo cieszę, bo absolutnie w tej chwili nie ma bursztynu, nie ma, nie ma takich warunków, natomiast trochę gdzieś, jak się okazuje, tego bursztynu zalega. Zalega prawdopodobnie przysypanego piaskiem w tych dołkach między ryfami, które jeżeli jest jakieś większe falowanie, to ten piasek odsłania drewno dryfowe właśnie tam zasypane z bursztynem. Co widać, bo część z tych bursztynów jest mocno potrzaskana, więc ona musiała, ponieważ to jest miejsce, gdzie są kamienie, to ona musiała po prostu długo się turlać po tych, po tych dołkach i długo się obijać po, tych, po te kamienie. Na szczęście te największe z tych bursztynów potrzaskane nie są. Co ja wam pokażę, i to jest, i to jest najciekawsze. Bo wydawać by się mogło, że, że największe bursztyny są narażone na, na naj największe otuczenia i to właściwie można powiedzieć. Tyle, jeżeli chodzi o okoliczności, w których udało mi się ten bursztyn złowić. Na szczęście byłem sam, w związku z czym, 471 gram, które widzicie na stole, bo tyle mi się udało złapać naraz, jest w całości moje, tak? Teraz sobie możemy przejść do tego, żeby Wam pokazać co dokładnie udało mi się złowić. Tu z przodu to jest jakaś drobnica, to jest też bardzo fajne, bo w ten połów obfitował według mnie grube bursztyny, to znaczy bursztynów poniżej 2 gram, to tu jest niecałe 50 gram w sumie, a cała reszta to są bursztyny od 2 gram w górę, mniej więcej po jakieś 80 gram z frakcji, czyli około 80 gram 2 do 5, Około 80 gram 5 do 10, dziesiątek y, bardzo ładnych też podobnie. Dwie dwudziestki, dwudekówki tak zwane, pięciodekówka, śliczna, matowanie, postrzelana i 6,5 deko. Również bardzo piękny kawałek, płaski. Ja już wiem jakie będzie jego zastosowanie. Będzie to bursztyn leczniczy. Mam wrażenie, że już zaczyna wykazywać się swoimi właściwościami przykładany na szybko. Po raz pierwszy daje bardzo fajne uczucia. Przejdziemy sobie teraz, pokażę Wam mniej więcej, jak te bursztynki wyglądają w świetle, tak żebyście sobie mogli to wszystko popodziwiać. To, co ja osobiście bardzo lubię w bursztynach usteckich, to jest ich różnorodność kolorystyczna. Są bardzo ciekawe bursztyny, bardzo różne, w, w dużej częścili oczywiście ułomki, jakieś postrzelane, nie, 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 nie w całości bursztyny w korze i bardzo mały odsetek żużli. Duża ilość matów, duża ilość półmatów, niewielka ilość klejek, tutaj właściwie mamy jedną. To też jest charakterystyczne dla, dla tego wybrzeża, hmm. dlatego, że tutaj jak przypływa bursztyn, to jest to bursztyn na ogół bardzo ładny i wysokogatunkowy, bardzo ciekawy kawałek tak zwany kościak. W pierwszej chwili go w ogóle chciałem wyrzucić, bo on świeci na seledynowo w ultrafiolecie, a nie na cytrynowo, tak jak reszta bursztynów. I myślałem, że to jest kawałek jakiegoś takiego pływaka od sieci, ale uznałem, że sobie w domu to jeszcze sprawdzę i bardzo się cieszę, że go przyniosłem, bo jest bardzo nietypowy. Ma resztki żółtego bursztyna na sobie, a cały w środku jest to tak zwany kościak, czyli bursztyn biały, ale zaróżlony, tak? Tak, o, to, tak to można chyba... Na, na, Najłatwiej no określić. Bardzo piękne kawałki, w bardzo pięknych kolorach, tak jak powiedziałem, lekko potrzaskane, ale też bardzo ładne wagowo, bardzo ciekawe. O no, jeden w sopelek się nawet trafił jakiś wisior ładny, już, już wiem, co tu się będzie z nim dalej działo. Jakieś takie ciekawe i półmatowe, i półprzeźroczyste. Bardzo ciekawe też te duże kawałki. I też to mnie cieszy, że, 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 że jest tutaj duża ilość dużych bursztynów, które są y, bursztynami ładnymi, wysokogatunkowymi można powiedzieć, a nie tak jak na przykład ten kawałek y, żużlami czy stelkami, który no, niestety w większości przypadków o duży bursztyn, ładny, wysokogatunkowy, ciężko. Ładne bardzo, maty, jeżeli chodzi o tą dwójeczkę, jeżeli chodzi o tą pięciobykówkę to są bardzo ładne też bursztyny, bardzo fajnie, że nie potrzaskane. Bardzo ciekawy bursztyn, z którym jestem bardzo zadowolony, to jest ta czerwona krówka. Krówka, tak mówimy na tego typu bursztyny, to jest połączenie białego bursztynu z, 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 z wzorami z bursztynem przezroczystym właśnie w czerwonej korze. Dlatego biało-czerwona krówka z prześliczną fakturą. Już wiem, że będzie obrabiana, bardzo jestem ciekaw, co tu się, co tu się w tym wszystkim w środku dzieje. No i największy kawałek tak jak mówiłem już przystosowywany do, do tego, żeby był bursztynem leczniczym. Prawdopodobnie w ogóle nie będzie szlifowany na początek. Zobaczymy. To taki jest wzorzysty półmat. Może mi się to uda Wam gdzieś tutaj pokazać. Też, te, też może być bardzo ładne po szlifowaniu, ale na razie zupełnie nie, nie planuję się zabierać w kształcie takiego, ja nie wiem, żabki, żółwika. Ciężko mi powiedzieć do końca co to jest. Ale bardzo fajnie, że jest płaski i można przykładać do, do ciała w różnych miejscach, i, i miejmy nadzieję, że będzie, że będzie bardzo fajnym kawałkiem leczniczym. No i tak, to ja jestem przeszczęśliwy. Pamiętajcie, jeśli Wam się podobał zbiór, to jakbyście zostawili jakiegoś lajka, będę bardzo wdzięczny. Pamiętajcie o subskrypcji, pomimo tego, że publikujemy teraz troszeczkę rzadziej, to nadchodzą bardzo ciekawe rzeczy, trochę, trochę dla Was szykujemy nowości, trochę ciekawostek, więc, więc mam nadzieję, że będziecie zainteresowani oglądać nasze filmy i co, i to właściwie tyle. Do zobaczenia. Pozdrawiam, trzymajcie się.